Hej, siemanko, moi drodzy, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale, a dzisiaj tak, powracamy do Minecraft Legends, ale nie z powodu jakiejś nowej kampanii, oj nie, nie, ponieważ został wprowadzona, no w sumie to aktualizacja Minecraft Legends i tak, mamy nową jednostkę oraz nową strukturę do budowania, tak samo pigliny, nowa jednostka oraz nowa struktura, mamy nowego wierzchowca, multum ułatwień, utrudnień oraz różnych usprawnień. A więc zaczynajmy. A i tak by the way, ogólnie jak coś, to w tle macie oryginalny trailer całej tej aktualizacji nowych rzeczy, no w sumie to update'u, a więc no tutaj macie pokazane te wszystkie rzeczy. A więc może zacznijmy od naszych nowych jednostek oraz struktur. Zostały wprowadzone do gry wiedźmy. Będzie to coś na zasadzie plań golemów, czyli wiecie, naszych archerów, łuczników, ale zamiast strzelać pociskami, będą rzucać potkami, chyba tam otrucia. Nie wiem w końcu, czy oni rzucają tym i rzeczywiście pigliny dostają truciznę. Wydaje mi się, że tak, <clears throat> ale jeszcze tego nie testowałem. I teraz jak można je zdobyć? Będzie można je zdobyć jedyne co robiąc, to po prostu broniąc wioskę. Tam w wiosce oni mają taki domek i kiedy ją wybronimy, możemy tam je respić. Koszt: złoto, lazuryt i pryzmaryn. I teraz mamy tutaj pewny mankament, ponieważ wiecie, pryzmaryn jest potrzebny do różnych bardzo, bardzo ważnych ulepszeń. Ale z drugiej strony jednak te wiedźmy naprawdę są giga OP. A więc tutaj już zostawiam to Wam. Oczywiście już update dawno wystartował. Jak macie Minecraft Legends, to możecie sobie to potestować. Kolejną nową rzeczą, nową strukturą będzie kocioł. Ja ogólnie za bardzo jeszcze tego nie testowałem na swoim świecie, ale z tego co wiem, będzie działać tak. Na pewno wiem, że trzeba go zbudować z naprawdę wielu surowców. Około 20. Pryzmaryn, złoto, węgiel, redstone. Mogę się pomylić, ale no właśnie ten kocioł będzie budowany właśnie z takich itemków i będzie on ogólnie drogi. I teraz znowu mankament, ponieważ jest do niego potrzebny pryzmaryn. I uwaga, On ogólnie działa w ten sposób, że będzie boostować nasze jednostki w jakimś obrębie, jakieś golemy, wiedźmy i w ogóle. I teraz informacja. Golemy, na przykład powiedzmy kamienny golem będzie, nie dość, że chyba będzie miał jakiegoś strengtha lepszego, mocniejszego, to w dodatku dostanie takiego knoka, tak będzie odrzucać, że no ogólnie znowu mankament. Czy to się opłaca, czy nie? Sami wybierzcie. Ogólnie z tego co wiem, chyba właśnie go się dało odblokować po prostu pod R-ką, załadować tam do swojego paska i po prostu zbudować. No i teraz chyba jeszcze nie będziemy przechodzić do piglinów, ponieważ jak mówiłem, mamy jeszcze nowego wierzchowca, jakim jest żaba. Żaba będzie to wierzchowiec, od razu mówię, on ma double jumpa i umie skakać. I on skacze dosłownie najwyżej ze wszystkich. Naprawdę. Jakiś tygrys? Nie, on słabo skacze. Ptak? Słabo. Żuk? Też słabo. Żaba skacze najlepiej ze wszystkich. A wyobraźcie sobie, jak to wygląda z grzybkiem. Dosłownie mega wysoko się skacze z grzybkiem. Żaba jest chyba jednym z najpowolniejszych do poruszania się sposobów. No, będzie mega wolna na ziemi, ale na wodzie, na wodzie jest najszybszym, no to będzie po prostu najszybszy sposób poruszania się na wodzie. A na ziemi, no, będzie chyba najwolniejszym sposobem. Ale myślę, że no, na pewno bardziej opłaca się niż koń. Teraz możemy przejść do piglinów. A więc tak, pigliny mają nową jednostkę oraz strukturę. Zacznijmy od jednostki. Ogólnie możecie sobie sprawdzić, tylko najpierw trzeba ją zabić, jak ona się nazywa. Ja nie wiem, jak to w sumie nazwać, by the way, ale z tego co wiem, będzie to ogólnie bardzo, bardzo, no nie będzie to jakaś najsilniejsza jednostka, ale będzie giga OP. Jeżeli nie będziemy ją walić mieczem, to ona dosłownie, no po prostu walnie takimi, można powiedzieć, talerzami i w jakimś niewielkim promieniu będzie ogłuszała nasze jednostki.
Co jest giga OP, bo one tak długo są ogłuszone, że praktycznie ten cały czas ona sobie odnawia ten cooldown, co oznacza, że jeżeli na przykład powiedzmy 10 cobblestone golemów będzie go atakowało, to on z nimi wygra, bo one będą non-stop ogłuszone, więc musicie albo archerów sobie wziąć, albo taką mieszaną armię, albo właśnie wiedźmę wziąć. Kolejną, według mnie trochę przesadzoną struktura, która została dodana do Minecraft Legends, piglinowa oczywiście, jest to, nie wiem, jak to nazwać, ale to dosłownie wygląda jak jakiś wiatrak. Gość jest chory. Co? Ja myślałem, że ogólnie no fajnie, dodadzą sobie wiatrak, on ogólnie jak wieje, to odpycha nasze jednostki. Ja myślałem, no dobra, no odepchnie se, nie? No nie? No właśnie, no nie. Bo on odpycha nasze jednostki tak mocno, że w hordzie zarodnika, wyobrażacie sobie, on odpycha prawie na 100 takich kratek. To jest taki knok od niego, że wasze jednostki po prostu lecą do nieba. I teraz tak, dam wam takiego mega dobrego tipa, jak zwalczać właśnie te wiatraki. Zostawiacie jednostki na dole i bierzecie tylko jedną najlepszą jednostkę na struktury, czyli pragolema z kamienia. Bo widzicie, pragolemy, jak ja grałem i patrzyłem, to one dostają od tego wiatraka obrażenia. Ale one nie lecą w kosmos, tylko one jakby są po prostu chyba za ciężkie na ten wiatrak. W każdym razie u mnie tak to działało, może u was nie wiem, będzie jakoś inaczej działać. W każdym razie, jeżeli u was również będzie tak samo jak u mnie to działać, to pragolemy są dobre na te wiatraki. Kolejną rzeczą są nowe mechaniki na przykład powiedzmy w trybie PvP. A, no i jeszcze inna rzecz. Możecie sobie od razu na początku kampanii ustawić jej poziom trudności. Fabularny, bajkowy, mityczny oraz legendarny. No i w sumie to tyle z takiej kampanii, co mam do powiedzenia. Pewnie są tam jeszcze jakieś nowe usprawnienia, ale to takie niezbyt ciekawe. Ciekawsze rzeczy są już w PvP, ponieważ zostały dodane nowe no, mechaniki. Na przykład możecie sobie ustawić podłoga, albo w sumie to raczej woda to lawa. Tak, woda będzie lawą. Możecie również zwiększyć oraz zmniejszyć Nie wiem, jak to powiedzieć. Po prostu częstotliwość różnych surowców. Na przykład węgiel, diament, redstone, kamień. W sumie kamienia chyba się nie da, ale no właśnie takich surowców oraz je zmniejszać w kampanii. Zapomniałem wspomnieć, możecie <laughs> również ustawiać gęstość portali. Tak, możecie mieć multum tych portali, możecie ich mieć praktycznie zero i możecie również zmniejszyć powierzchnię świata, czyli mały świat lub duży świat. A więc dużo jest, naprawdę bardzo dużo tych rzeczy. Ja w tym filmie nie zdążę ich wszystkich wytłumaczyć, ale jeżeli chcecie, to no, możecie sobie tam to potestować. Inne osoby tam mogą Wam wytłumaczyć o wiele więcej. I to w sumie na tyle z tego filmu. Tyle, co mam do powiedzenia, a więc co? Na razie, cześć!